Wojna w Kosowie kończy się jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, oficjalnie. Jest to zwycięstwo Albańczyków przy pomocy NATO i początek serbskiej tragedii, która trwa po dziś dzień. Zapraszam do kolejnej części poświęconej Kosowu. NATO wkracza do Kosowa i przynajmniej oficjalnie pozostaje neutralne. Czy aby na pewno? Chyba jedno z najsłynniejszych zdjęć, w którym jeden z bojowników U C K idzie przed żołnierze NATO. Znajdziecie znacznie więcej dowodów na to, że i NATO i U C K były co najmniej serdeczne względem siebie w początkowym okresie. Co się dzieje? Kosowo zaczynają opuszczać masowo Serbowie. Najsłynniejsza wersja Albańczyków, oni to robią dobrowolnie, bo nie chcą żyć w albańskim państwie. Czy aby na pewno? Czy aby na pewno wszyscy zrobili to dobrowolnie? Tam, gdzie Serbowie stanowili zbitą większość, Graczanica, o enklawach będę jeszcze mówił, tam większość została. Oni uciekali tam, gdzie byli mniejszością. Nie przez przypadek. Ci, którzy, ci Serbowie, którzy zdecydowali się pozostać, byli albo porywani, albo mordowani, albo ich domy były palone. O N Z mówi, że od końca wojny zniknęło osiemset Serbów. Serbowie mówią, że zniknęło trzy tysiące osiemset Serbów. Która liczba jest prawdziwa? Ciężko stwierdzić. Na pewno mm, są to bardzo duże liczby i nikt nie wie, co się z nimi stało. Więc nawet jeśli jakiś Serb zdecydował się pozostać, to bardzo szybko dano mu do zrozumienia, że jednak powinien opuścić Kosowo. Najsłynniejszą i chyba najbar-, najstraszniejszą, znaczy najstraszniejszą hipotezą a propos tych porwań jest to, że Serbowie byli porywani, wywożeni do północnej Albanii, tam w magicznym domku. Także jest inna hipoteza, która mówi o domku w południowym Kosowie, no tam przy granicy, przy granicy z Albanią. Serbów brano na stół, kula w łeb, tniemy na organy, organy idą do Turcji, do Stambułu lecą i następnie są sprzedawane dalej. Teza, hipoteza nadal nieudowodniona. Inaczej, żaden organ, ani EULEX, czyli Policja Europejska w Kosowie, ani organy natowskie, ani sądy kosowskie, ani serbskie, znaczy serbskie w ogóle nie mogły, okej, nie były w stanie wydać żadnego, żadnego wyroku, werdyktu, wyroku, nic. I to jest jedyna rzecz. Ale ilość materiałów, które potwierdzają, że takie coś mogło mieć miejsce, jest dosyć duża. Można śmiało przypuszczać, że to się wydarzyło. Pytanie, ilu Serbów zostało w ten sposób wymordowanych. Czy dwustu, czy trzystu, czy stu? Najpopularniejsza liczba mówi od dwustu do trzystu. Słuchajcie, możecie szukać dalej, grzebać. To jest straszny temat. Yy, Wiem, że Serbowie mieli kręcić film na ten temat w Rosji. Oczywiście to będzie serbska strona, więc należy oczekiwać pewnego ufabular- ufabularyzowania i ubajecznienia tego wszystkiego, zdemonizowania. Aczkolwiek już sama historia jeży włos na głowie, jest przerażająca. Ostatecznie podczas pierwszej fali czystek etnicznych w dziewięćdziesiątym dziewiątym i dwutysięcznym roku Kosowo opuszcza od stu do nawet stu sześćdziesięciu tysięcy Serbów. Czy tylko ich? Nie do końca. Słuchajcie, Kosowo także opuszczają Romowie, Kosowcy, Aszkali, Egipcjanie i po prostu Romowie. Jest to ten kawałek historii, który Albańczycy kompletnie przemilczeli. Więc oni tak samo czyścili to Kosowo i Serbów, i z Romów. Okej, ja Romów nie lubię, akurat ja się nazywam nacjonalistą jednej nacji, ale słuchajcie, jeśli nazywamy Serbów tymi strasznymi, w ogóle dziczą, która mordowała i tak dalej, i tak dalej, wszystkie te stereotypy morderców, to zgadnijcie, gdzie ci Romowie znaleźli schronienie. Oni uciekali do północnego serbskiego Kosowa i do Serbii, między innymi. Znaleźli schronienie u Serbów. Albańczycy ich wyganiali, a Serbowie dawali im schronienie. To jest bardzo wymowne o tej wojnie. Oczywiście wraz z planem pokojowym U C K było zobowiązane do zdania broni, co częściowo zrobiło, ale proszę was, w Kosowie żyło prawie dwa miliony ludzi. Jak sobie wyobrażacie, że co, nagle milion może nie, ale niech będzie pięćset tysięcy, pół miliona domów, że co, pół miliona domów nagle oni przeczeszą? NATO przeczesze? Oczywiście, że nie. Ta broń jest pozakopywana. Każdy żołnierz polski, który był nawet na misji w Kosowie, powie wam, że tej broni jest tam od groma i oni nawet nie wiedzą, gdzie jest, oni nie są w stanie przeszukać. Czasami coś trafią, ale zasadniczo ta broń jest pozakopywana w ogródkach, pochowana i tak dalej. Więc ona tam jest, jak będzie trzeba, ona zostanie użyta. Jedynym rejonem w ogóle Kosowa, który pozostał serbski, no nadal pozostaje, to jest tak zwane Sewierne Deo, północna część. To jest wszystko na północ od rzeki Ibar, Kosowska Mitrowica, Zvečan, Leposavić, Leposavić, yy, Zubin Potok, jeszcze jest serbski, aczkolwiek wsie w okolicy Zubin Potok już nie są, do tego dojdziemy. I to północne Kosowo cały czas się opiera, choć ostatnio to też się zmieniło, ale to już będę mówił o najnowszej historii Kosowa. Podczas pierwszych wyborów w administrowanym przez O N Z w Kosowie wygrywa partia Rugowy nad partią Taciego, to jest bardzo wymowne. Tutaj pomogę sobie nazwami, bo sorry, są zbyt podobne. Partia Rugowy to była Demokratyczna Liga Kosowa, pewnie wam to też niewiele pomoże, a partia Taciego Demokratyczna Partia Kosowa. Jedno słowo, Liga Partia. I oczywiście te nazwy są po to, żeby sobie nimi podetrzeć, prawda? Demokratyczna i nazwa kraju to zawsze dobrze wchodzi, Demokratyczna Kosowo, super. Co tam będzie po środku nie ma żadnego znaczenia. Jeśli chcecie dowiedzieć się, o co w tych partiach chodzi, o co na Wikipedię, tam zajrzałem odrobinę. Mm, to nie jest mój temat. Nie ukrywam, nie orientuję się jakoś super w tych partiach.
Dla mnie najważniejsze jest, że Kosowo ma strukturę y, klanową, Albańczycy i tam mafia oplata wszystko. To są mafie, gangi i tak dalej. Więc te partie to jest dla PiSu. One są tylko uosobieniem, y, uosobieniem tego, co tak naprawdę mafia robi w Kosowie. A w związku z tym, że Kosowo jest bardzo mocno zliberalizowane, jest państwem mocno wolnorynkowym, to tym bardziej władza centralna ma niewiele do powiedzenia. Dzięki temu się rozwija, co będę, o czym będę mówił więcej, ale z drugiej strony właśnie mamy ogromną, mm, ogromne, e, ogromne wpływy mafii w Kosowie. Na sekundę spójrzmy obok Kosowa. I czy to był koniec wojny w Kosowie? Wojny w Kosowie tak. Czy końca Wielkiej Albanii? Nie. Dzień. Dzień po skończeniu wojny w Kosowie wybucha powstanie w Serbii w Preszewskiej Dolinie. Preszewo, Bujanowac, ten rejon. Tutaj macie mapę, zobaczcie. Powstanie trwa dwa lata, Serbo, prawie dwa lata. Serbom udaje się je spacyfikować. Albańczycy już nie mają poparcia Zachodu, aby tam działać. Ginie tam kilkadziesiąt osób, to nie są duże liczby. I U C K się przenosi. Co się dzieje? Czy to jest koniec działania Albańczyków? <laughs> Chcielibyście. Lada moment odbywa się powstanie w Macedonii. Między styczniem a listopadem dwa tysiące pierwszego roku w rejonie Tetowa ginie kolejne kilkadziesiąt, chyba nad kilkaset osób. Zostaje podpisane pod naciskami NATO porozumienie między Albańczykami i Macedończykami, głównie dlatego, że Macedończycy przygotowali dużą ofensywę, zaczęli spychać Albańczyków i można było się spodziewać, że powtórzy się wariant w Kosowie, że Macedończycy nie będą mili względem Albańczyków. Dlatego NATO interweniowało i chwilowo sytuacja tam jest w miarę stabilna. Czy na zawsze? Ciężko powiedzieć. O ile w Serbii nie oczekiwałbym jakichś większych powstań, tym bardziej, że sytuacja Albańczyków w Serbii jest dobra. Oni nie są w żaden sposób tam prześladowani i tak dalej. O ty, to jest bardzo, bardzo, też bardzo wymowne. O tyle w Macedonii sytuacja jest dużo gorsza. Albańczycy stanowią dwadzieścia pięć procent populacji tego kraju i należy oczekiwać w przyszłości kolejnych niepokojów.